trzysta złotych tyle wynosi świadczenie Dobry Start dla każdego uczącego się dziecka. W ubiegłym roku rząd ustanowił program, na podstawie którego rodziny otrzymują raz w roku trzysta złotych na każde dziecko uczące się w szkole do dwudziestego roku życia, a w przypadku niepełnosprawnych do dwudziestego czwartego, bez względu na dochody. Aby otrzymać świadczenie, należy złożyć wniosek.
Wnioski elektroniczne można było składać w lipcu. One oczywiście dalej, dalej można składać takie wnioski. Natomiast od pierwszego sierpnia można składać drogą tradycyjną poprzez wypełnienie formularza i u nas w Ośrodku Pomocy Społecznej. Świadczenie, wnioski przyjmujemy do końca listopada. Jest to świadczenie jednorazowe, wypłacane, no tak jak powiedziałem, dla, dla każdego ucznia, tak zwana wyprawka szkolna.
Do tej pory złożono prawie pięćset pięćdziesiąt wniosków. Przy wypełnianiu należy zwrócić uwagę, aby adres szkoły był prawidłowy.
Wniosek wypełniamy drogą, można drogą elektroniczną, natomiast można przyjść do nas do ośrodka, złożyć formularz papierowy. Nie jest to nic trudnego. Zaznaczam tylko, że żeby we wniosku wpis-, wpisać wszystkie dzieci z odpowiednimi adresami szkół, do których dzieci uczęszczają. To jest taki, taki podstawowy błąd, który się pojawiał we wnioskach, więc można wejść na naszą stronę internetową, tam jest informacja dotycząca nowych szkół, bo takie nowe szkoły z nowymi adresami może pojawiły się u nas w gminie po, w, w pewnym, po, po, po pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc prosimy zwrócić na to uwagę.
Dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Sędziszowie Małopolskim przypomina również o składaniu wniosków o wypłatę świadczenia pięćset plus.
Świadczenie to miesięcznie jest wypłacane miesięcznie, przysługuje w tej chwili na każde dziecko do ukończenia osiemnastego roku życia bez kryteriów dochodowych, więc to jest dosyć ważne. Wnioski również można było składać drogą elektroniczną w miesiącu lipcu. Takich wniosków przyjęliśmy osiemset siedemdziesiąt siedem na tysiąc czterysta dwadzieścia dwa dzieci. No w tej chwili do końca lipca Ośrodek Pomocy Społecznej wypłacił już na kwotę blisko dwieście siedemdziesiąt tysięcy na pięciuset czterdziestu nowych, nowych, nowych dzieci. Na bieżąco natomiast wypłacane jest świadczenie pięćset plus na dzieci, którym wydano już decyzję do końca, do końca września. Natomiast teraz każdy, kto będzie składał wniosek, prosimy o uwzględnienie tych wszystkich dzieci w tym wniosku. Świadczenie to będzie, w tej chwili jest wydawa-, nie będzie wydawana decyzja administracyjna, tylko jest rozpatrzenie wniosku i przyznanie, i przyznanie dziecku.
Świadczenie Dobry Start nie przysługuje na dzieci uczęszczające do przedszkola oraz dzieci realizujące roczne przygotowania przedszkolne w tak zwanej zerówce. trzysta złotych trafia natomiast do dzieci przebywających w pieczy zastępczej. Świadczenie powinno zostać przeznaczone na zakup przyborów szkolnych i podręczników.